Chipsy! To jedna z przekąsek, po którą kiedyś sięgnął z pewnością każdy z nas. Dziś przeprowadzimy na nich trzy testy, w których sprawdzimy, które z nich są najlepsze w smaku? Oczywiście na ślepo. Które z nich najbardziej opłaca się kupić, gdy w portfelu nie zostało nam już za dużo kasy. Przekonamy się również, którzy producenci są z nami szczerzy, a którzy nas oszukują. Ale stop! Skąd w ogóle pomysł na taki odcinek? Otóż już dziewięć miesięcy temu wydałem trzy odcinki z tej serii. Wielki test płatków, wielki test energetyków i wielki test kanapek, które możecie zobaczyć, klikając w karty o tutaj. A ostatnio uznałem, że dla urozmaicenia tego, co robię na YouTubie, fajnie by było wrócić z tą serią, żeby po prostu od czasu do czasu zrobić coś innego. Jeżeli się cieszycie i chcecie, żeby testy jedzenia też pojawiały się na tym kanale, zostawcie łapeczki w górę, a ja postaram się dla was zrobić to najlepiej, jak potrafię. A jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie również o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na kanale, wtedy pokażą wam się kolejne odcinki. A teraz łapka w górę i zaczynamy! Zacznijmy od sprawdzenia stosunku ilości do ceny. Pode mną znajduje się w tej chwili dwanaście pustych oczek, bo mamy dwanaście paczek chipsów. W tych właśnie miejscach będziemy wpisywali marki chipsów wraz z cenami za sto gram, bo chipsy pakowane są różnie. Czasami w mniejsze paczki po czterdzieści pięć gram, a czasami w większe aż po dwieście, więc żeby uczciwie i rzetelnie porównać ceny, wyliczyliśmy wszystkie za sto gram. Dzięki temu dowiemy się, które z nich są najbardziej opłacalne, a które z nich najmniej. Zacznijmy od tych najdroższych. Chłopie, ty weź tym nie rzucaj, wiesz ile pieniędzy to kosztowało? To są chipsy marki Max Sport Protein Chips. Znalazłem je na dziale ze zdrową żywnością, a ich cena, podobnie jak nazwa, jest maksymalna i zajmuje miejsce dwunaste. Ponieważ za paczuszkę, która ma czterdzieści pięć gram, zapłaciłem sześć czterdzieści jeden, a za sto gram czternaście dwadzieścia cztery. Najdroższe. Miejsce jedenaste zajmują natomiast znane Doritosy, które powszechnie uznawane są za chipsy raczej drogie. Taka paczka, która ma sto gram, kosztuje trzy siedemdziesiąt trzy i porównując to do tych chipsów, to jednak już nie są takie drogie. Ach, ta zdrowa żywność. Miejsce dziesiąte. Tutaj przepaść nie jest już aż tak duża i są to <laughs> Pringlesy pakowane w przepięknej tubie, a cena za sto gram to trzy sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> Miejsce dziewiąte. Również tuba? Chips Letten. Cena za sto gram trzy pięćdziesiąt. Miejsce ósme, również dział ze zdrową żywnością. Snaki paprykowe. Cena za sto gram trzy dwadzieścia siedem. Jak na zdrową żywność? Bardzo konkurencyjna. A, już wiem dlaczego, bo one nie mają jednego ważnego składnika.
Jakiego?
Glutenu. Jak bez glutenu, to chyba jakieś wybrakowane, co? Miejsce siódme, popularna marka Crunchips. trzy złote dziewięć groszy za sto gram. Miejsce szóste. Lejsy z pieca. Równe trzy złote za równe sto gram. No i patrzcie, jak ze sobą konkurują. Miejsce piąte. Crunchipsy X-Cut dwa dziewięćdziesiąt sześć za sto gram.
Miejsce czwarte, nadlatujące prosto ze wsi? Wiejskie ziemniaczki. Ich cena za sto gram? dwa osiemdziesiąt trzy. Przyszedł czas na podium i tu jestem trochę zaskoczony, bo miejsce trzecie zajmuje popularna marka i ich flagowe chipsy, lejsy paprykowe. Kosztują dwa pięćdziesiąt za sto gram. Szczerze mówiąc, zanim to policzyłem, to nie spodziewałem się. Myślałem, że wyjdzie drożej. Miejsce drugie też trochę zaskakujące. Cheetosy, ale w sumie to chrupki, więc mają prawo być trochę tańsze. dwa dwadzieścia osiem za sto gram. I miejsce pierwsze. Chipsy najbardziej opłacalne w stosunku ilości do ceny to bez zaskoczenia chipsy z Auchana, złoty dziewięćdziesiąt za sto gram. Reasumując, te są najdroższe, te są najtańsze. Jednak cena to nie wszystko, czym powinniśmy się sugerować. Ważna jest również bezkompromisowa uczciwość producentów w odniesieniu do konsumentów, czyli do nas. I ja osobiście przywiązuję do tego dużą wagę. Dlatego też mam tu wagę, za pomocą której zważymy, czy chipsów w rzeczywistości jest tyle samo, co producenci podają na opakowaniach. Czy może jednak ktoś nas oszukuje, a jeśli tak, to kto? Szybko, zwięźle i na temat. Na ekranie widzicie marki chipsów i tyle, ile powinno być ich w paczce i sprawdzamy, czy faktycznie tyle jest. Waga włączona i wytarowana na zero. Błąd pomiarowy, który przyjmiemy, to dwa gramy. Tyle możemy jeszcze wybaczyć. Zaczynamy od najtańszych. Powinno być ich dwieście gram. Pachną nieźle. I mamy dwieście jeden. To chyba dostaliśmy nawet jednego, no tak z pół chipsa w gratisie. Auchan zaliczone. Drugie, chrupki Cheetos. Powinno być sto czterdzieści pięć gram, a jest sto czterdzieści pięć gram. Równiutko. Zaliczone. Trzecie, zwykłe lejsy. Powinno być sto czterdzieści gram, a jest... Uuu, uuu, no więcej nie wyjdzie. sto trzydzieści dziewięć. Na granicy błędu pomiarowego. Zaliczone. Wiejskie.
Ziemniaczki.
Powinno być sto trzydzieści gram, a jest sto trzydzieści gram. Zaliczone. Crunchips X-Cut w teorii sto czterdzieści gram, a w praktyce sto czterdzieści jeden gram. Zaliczone. Lejsy z pieca obiecane dwieście gram, a dane sto dziewięćdziesiąt dziewięć gram. W granicy błędu. Zaliczone. Zwykłe Crunchipsy deklarowane sto czterdzieści gram, a dane sto czterdzieści gram. Zaliczone. Snaki paprykowe bezglutenowe z działu ze zdrową żywnością sto trzydzieści gram w teorii i sto trzydzieści jeden w praktyce. sto trzydzieści dwa nawet. sto trzydzieści jeden? sto trzydzieści dwa. Dziewiąte. Chips Leten ma być sto gram. A jest? Uwaga, uwaga! Ej, dużo nimi rzucaliśmy, nawet się nie pokruszyły. Propsik. sto jeden gram. Zaliczone. Chipsy z wąsem, Pringlesy. Wąsacz obiecał sto sześćdziesiąt pięć gram. Mo- może nie przyjanuszył. A dał? Wow! sto siedemdziesiąt! Panie wąsacz, takie gratisy? O kurde! Nice! Rekordowy wynik. Jeszcze? Dla pewności?
Hmm? Nawet jak inaczej ustawiłem chipsy, dalej jest sto siedemdziesiąt. Szacun, szacun. No i tego mogliśmy się spodziewać po trzecich najdroższych chipsach, więc czas na drugie. Doritosy, które powinny mieć sto gramów. Drugie najdroższe chipsy, proszę Państwa, uwaga, mają o dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaliczone. Ale gratisa nie było. I ostatnie, najmniejsze i najdroższe chipsy, niemalże na wagę złota. Przypominam, czternaście dwadzieścia cztery za sto gram. A z racji tego, że niemalże na wagę złota, to mam tej wagę do złota. I nią sobie zważymy bardzo dokładnie. Pożyczył mi ją znajomy złotnik z Nowej Huty, Sebastian. Pozdro mordo, prawilne łokieto. A teraz sprawdźmy, czy waga jest równie prawilna. Powinno być czterdzieści pięć gram, a jest czterdzieści pięć kropka piętnaście. Dostaliśmy zero przecinek piętnaście grama tych bardzo drogich chipsów w gratisie. I oczywiście zaliczone. Ten test dowodzi, że żadna firma nas nie oszukała, ale wciąż mamy was na oku, ale na wyróżnienie zasługują Pringlesy. pięć gram w gratisie. Sz, sz, dziękuję, pan Pringles. Dobra, czas na test, na który czekałem najbardziej, bo w tym teście trzeba jeść. A ja lubię jeść. I w sumie znam taką osobę, która nic tylko je.
Nic tylko jeść.
<laughs> Zabawnie by było zaprosić Pago do odcinka. Jak ta seria się przyjmie, to czemu nie? Jak zostawicie tutaj sto pierdyliardów palców w górę, to zaprosimy Pago. Może się zgodzi. Ale teraz tak serio. W tej części ocenię smak chipsów w skali od jeden do dziesięciu i przy okazji spróbuję zgadnąć, jakie są marki. Żeby to miało jakikolwiek sens, oczywiście zrobimy to na ślepo. Dlatego tutaj mam bardzo poważną opaskę, bo to jest bardzo... Po... bardzo poważną opaskę, bo to jest bardzo poważny program, a ja jestem bardzo poważnym prowadzącym. No to lecimy. Boże, już widzę te wszystkie memy z misiami koala na grupie. To będzie straszne. Chipsy oczywiście nasypuję Przemo, ja nic nie widzę. Pierwsze nasypane i sprawdźmy, co to jest. Okej, to mogą być lejsy, crunchipsy albo te oszanowe tak po kształcie. Mmm, nie, chyba wiem, które to są. Smak oceniam na... Chciałbym dać dwa na dziesięć, ale to by było za dużo. Na półtora na dziesięć. To są te najdroższe takie za czternaście złotych. Zgadłem? Zgadłem. Sobie przepiję. Nie smakują mi, sorki. To ktoś naprawdę musiałby być wkręcony w zdrową żywność, żeby to jeść. No to sprawdźmy. Okej. Tekstura standardowych chipsów. Tekstura czy faktura? Nieważne. Mm, to są Doritosy. To są Doritoski. Nawet jak, nawet jak są pokruszone. O, czekajcie. Ten jest taki chyba w miarę kształtny. sto procent. Doritosy. Doritosy bardzo lubię, szczególnie z dipem, chociaż wolę serowe, ale w tym teście, jak pewnie zauważyliście, wszystkie chipsy są paprykowe, żeby można było bardziej rzetelnie porównać smak. Moja ocena siedem na dziesięć. I zgadłem?
Tak.
No oczywiście, że tak. Doritoski. Proszę nie podjadać rekwizytów do odcinka. Mm-hmm. Mm-hmm.
Jak stawiasz? Ile zgadnę?
Z połowę, sześć na dwanaście.
Dobra, to ja stawiam, że zgadnę dziesięć na dwanaście minimum. Zobaczymy, kto ma rację. Okej, kształt taki, a smak? To są takie dość nasączone tłuszczem i smakują trochę, trochę bekonowo mimo wszystko. Mimo tego, że są paprykowe, smakują trochę bekonowo, więc wydaje mi się... Moment. Mm, to będą zwykłe crunchipsy. I moja ocena od razu pięć na dziesięć, bo wolę jednak Doritosy. Zgadłem?
Nie.
Nie?
Nie.
O proszę! Oszonowe, ale pięć na dziesięć, no całkiem niezłe. Myślałem, że to crunchipsy. Czyli jakbym nasypał najtańszych chipsów na imprezie do miski, to goście prawdopodobnie też by się nie skapnęli. I co mamy tutaj tym razem? Piękna kruszonka z chipsów, trochę rzucaliśmy nimi w studio. Ej, ale ja już chyba wiem, co to będzie. Jeżeli to jest cały chips, to mogą być te z pieca, ale jeszcze nie mówię na pewno. Mhm. sześć na dziesięć, lejsy z pieca.
Tak.
Yes! Trochę poznałem po kształcie, muszę przyznać, no bo w sumie to też jakieś kryterium. W nich było fajne to, że one właśnie są nie takie przesączone tłuszczem, tylko takie trochę bardziej suche. To jest spoko. Lecę. I tutaj znowu piękna kruszonka, może znajdę jakiegoś całego. O, tu jest taki w miarę cały, okej. Trochę nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że albo to będą zwykłe lejsy, albo zwykłe crunchipsy. Oceniając smak to takie pięć i pół na dziesięć, a obstawiam, że są to lejsy. I?
Nie. Są to wiejskie ziemniaczki.
LOL, zapomniałem o nich! Zapomniałem, że mieliśmy w ogóle wiejskie ziemniaczki. Okej, fail. I wygłodniała kola atakuje kolejną paczkę. I znowu mi dałeś jakieś podobne specjalnie. <laughs> Specjalnie dla zmyły gość. To już drogą eliminacji muszą być lejsy albo crunchipsy. Mhm, mhm, mhm. Dobra, sześć na dziesięć, crunchipsy paprykowe oczywiście.
Nie.
No nie! One są zbyt podobne w smaku, serio. Muszę więcej przepijać. Już?
Tak.
Okej, to tym razem po węchu. Po węchu nie wiem. Dobra, to są któreś z chipsów z tuby. To już mogę powiedzieć po kształcie, bo jest w miarę regularne i są najmniej pokruszone, bo w tych tubach się tak nie kruszyły, jak już staliśmy. Mm. Moja ocena to cztery na dziesięć, bo za tymi akurat nie przepadam i doskonale wiem, że są to Chipolette. Zgadłem? Haha, zgadłem. Jest punkcik dla mnie. Czyli w zasadzie, kurde, przegrałem zakład, bo ja powiedziałem, że zgadnę dziesięć, ale ty, Przemo, ty masz jeszcze szansę go wygrać. No to nurkujemy. Dobra, gościu, za kogo ty mnie masz? Oczywiście tutaj łatwo było rozpoznać, że są to Cheetosy paprykowe, a ja jestem wielkim fanem chrupek. I moja ocena, powiem wam, że chyba nawet je wolę niż Doritosy. osiem na dziesięć. Odważnie, wiem, ale bardzo je lubię. No i oczywiście zgadłem. Możemy sobie zrobić w sumie kiedyś wielki test samych Cheetosów i zgadnę każdy smak Cheetosów, nawet tych takich, co są mieszane smakowo. To, to bym zgadł. Serio. Jestem fanem.
Pringlesy. Oczywiście, że Pringlesy. Piękny, cudowny, regularny kształt. Jak zwykle, smak spoko. Pringlesy są zawsze stabilne. Kupisz jak Pringlesy w jakimkolwiek smaku i wiesz, że on będzie co najmniej spoko. Ja akurat nie jestem fanem paprykowych chipsów, tak ogólnie, ale te są spoko, więc mocne sześć i pół na dziesięć. Zaraz ktoś napowie.
Ale jak to, Norbi, nie jesteś paprykowych chipsów, fanem paprykowych chipsów? Dlaczego tyle paprykowych chipsów kupiłeś?
Bo paprykowych było najwięcej w sklepie i najłatwiej było dostać dużo różnych. Jakbym mógł, to bym wziął wszystkie serowe. Uwielbiam serowe, uwielbiam ser. Zresztą jak nie widzieliście, to gdzieś tutaj lifehacki z serem. Polecam, spoko. Kocham ser. Mówiłem już, że kocham ser?
Mówiłeś nieraz.
A, ale jeszcze jak coś, to ko- kocham ser. Ser jest super. Dobra, mini challenge dla mnie. Spróbuję zgadnąć w ciągu pięciu sekund, jakie to chipsy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Mm. Crunchips X-Cut. Moja ocena? Mm, sześć na dziesięć. Ha! Zgadłem. Jeszcze wygrałem challenge. Dostanę za dodatkowy punkcik?
Nie.
To może łapkę w górę chociaż. Dobre. Klasyczne lejsy. A moja ocena... Nie, czekaj, bo były lejsy. Czekaj, mieliśmy zwykłe lejsy czy zwykłe crunchipsy? Nie, mieliśmy... A nie, crunchipsy mieliśmy. To muszą być lejsy. Wiem, że będzie podobna do innych, ale sześć na dziesięć. Mają więcej smaku niż te oszonowe, ale wciąż są to takie basic chiperki. Takie najzwyklejsze chipsy ever. Dobre, poprawne politycznie chipsy. Ej, aha, czyli są crunchipsy, mieliśmy wcześniej lejsy. Boże! Są jakieś chiperki, które poprawiają pamięć na przykład?
Orzechy.
O, no to w kolejnym odcinku wielki test orzechów. Może w końcu zacznę zapamiętywać rzeczy, trudne słowa i co jadłem na śniadanie. Byłoby ekstra.
A tutaj chyba nie będzie trudno.
Mówisz, że jakieś oczywiste chipsy?
Chyba tak.
No to jak oczywiste chipsy, to spróbuję zgadnąć po samym dotyku. Uwaga. Okej, to są te chrupki takie z, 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 z działu ze zdrowym jedzonkiem. Mm. Ich smak oceniam na typowy smak chipsów z działu ze zdrowym jedzonkiem. Ale tutaj chociaż mogę dać pełną liczbę dwa. dwa na dziesięć. I oczywiście zgadłem. Ale serio, dlaczego wszystko co zdrowe musi smakować gorzej? Może jakby miały gluten, to by były lepsze. Podsumowanie mojej oceny wszystkich paprykowych chipsów i chrupków. Najgorsze były?
Max Sport.
To prawda, były najgorsze. Trzecie miejsce na podium zajmują natomiast Pringlesy.
Pringlesy.
Zawsze spoko. Drugie?
Doritosy.
Doritosy. Też zawsze spoko. I pierwsze?
Cheetosy.
Cheetoski. Korona wędruje właśnie do nich. A jeśli chodzi o punkty za zgadywanie, to zdobyłem ich Osiem, więc pomyliłem się w czterech przypadkach i wychodzi na to, że żaden z nas nie wygrał zakładu. Ale zgadywanie smaków na ślepo samo w sobie jest całkiem niezłą zabawą, którą w sumie można powtórzyć na jakiejś imprezie. I można też ją na przykład powtórzyć w kolejnym odcinku, jeżeli chcecie. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało. Pamiętajcie o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Jak wam się podobało, strzelcie również łapkę w górę i zapraszam na poprzednie. To wszystko na dziś. Trzymajcie ciepło. Cześć! Cześć! Nic tylko jeść. Ale taki odcineczek z Pago to by było kurde coś.